Witam i zapraszam na przegląd wiadomości w ramach Rewolucji Idiotów. Tak, na świecie trwa Rewolucja Idiotów i w jej ramach mają miejsce bardzo istotne wydarzenia. Na początek Kanada. W Kanadzie w końcu ktoś poszedł po rozum do głowy. Szkoły niszczą pięć tysięcy książek, to komiksy Asterix, Tintin oraz Lucky Luke. Tak, tak, te um, komiksy są pełne nienawiści i one przede wszystkim są pełne nienawiści do autochtonów. Tak jest, wiadomo jak to przebiega. Najpierw czyta się Asterixa, potem Lucky Luke'a, później Mein Kampf, a następnie wychodzi się, żeby usuwać autochtonów. Wiadomo, nareszcie rząd podjął jakieś dobre decyzje w Kanadzie i te książki będą po prostu zniszczone. To bardzo dobrze. Teraz IKEA. Promocja w Ikei. Polecam wam. IKEA wprowadziła sofy miłości. Sofy, tam była sofa, jak widzieliście jeszcze raz. Sofa transgender, sofa postępu, sofa biseksualna sofa, sofa panseksualna, sofa lesbijska, sofa gender fluid, tutaj sofa transgender i sofa dwie dusze, tak, tylko dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i sofa może być wasza. Sofy miłości w Ikei, w Niemczech.
It is when I found community that I
Wspaniała promocja. Klienci masowo ruszyli w Niemczech pod Ikeę. Tutaj klienci w oczekiwaniu na otwarcie sofy miłości. Klienci modlą się przodem do Ikei, w stronę Ikei. Nowa promocja w Ikei przyciągnęła pod sklepy tłumy klientów, tłumy wiernych klientów. Wszyscy chcą kupić sofy miłości, szczególnie te transgender będą szły na pniu po prostu. Dobrze, przejdźmy dalej. Teraz sport. Dwa dni temu Francja grała z Egiptem. Oto to spotkanie jeden do zera. Wynik otworzył Muhammad Said już w pierwszej minucie. jeden do zera dla Egiptu. Francuzi próbowali kontratakować, ale Egipt był doskonale dysponowany tego dnia. sześćdziesiąta ósma minuta. Ponownie Mohamed Said. I dwa do zera. dwa do zera dla Egiptu.
Spotkanie zakończyło się zwycięstwem Egiptu dwa do zera. I na koniec Hołownia i e, Jaś Mina. Mieliśmy, mamy już Jasia Kapelę. Teraz pojawi się kolejna, kolejny twór na scenie, na scenie politycznej. Będzie to Jaś Mina.
Tutaj wjedzie za chwilę stamtąd za kotary na białym koniu.
O, cicho jakoś.
Padały różne imiona i nazwiska, kto to jest, ten gość, i nikt nie zgadł. Bo tu nie chodzi, nie Makłowicz, Makłowicz też nie, też nie Makłowicz. Mimo że bardzo go szanujemy, lubimy i pysznie się go ogląda. Bo tu nie chodzi o jedną osobę, tę czy tamtą. Tu chodzi o każdego z nas. Jestem szczęśliwy i zaszczycony przedstawić wam Jaśminę, naszą polityczną przyjaciółkę. Ale przede wszystkim pierwszą polską aplikację polityczną.
Cześć, mam na imię Jaśmina. Wspólnie zmienimy oblicze polskiej polityki. Za moim pośrednictwem będziecie mogli zabrać głos w najważniejszych sprawach dla kraju. Poinformuję Was o mnie, jeszcze lepiej poznacie ludzi, którzy tworzą Ruch Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Dowiecie się o ich działaniach. Członkiniom i członkom Stowarzyszenia Polska dwa tysiące pięćdziesiąt pomogę uczestniczyć w podejmowaniu najważniejszych decyzji dla przyszłości Polski. Otrzymacie realny wpływ na działalność potężnego ruchu społeczno-politycznego, w tym również na wydarzenia w Sejmie, w Senacie i w samorządach. Za każdym razem, gdy zapytam Was o zdanie, będziecie mieć przynajmniej dwadzieścia cztery godziny na wyrażenie swojej opinii. Po tym czasie poinformuję Was o wyniku głosowania. Pierwsze rozpocznie się już za chwilę. Już nie mogę się doczekać. Jak mnie znaleźć? Jestem w App Store i Google Play. Nie musicie być członkami stowarzyszenia, by współtworzyć nową politykę. Każdej i każdemu z Was z radością pomogę uczestniczyć w codziennym życiu społecznym i politycznym. Poinformuję Was o konsultacjach publicznych naszych najważniejszych propozycji rozwiązań. Ogłoszę plebiscyty w istotnych sprawach. Wspólnie jesteśmy przyszłością polskiej polityki. Zmienimy jej oblicze.
Jaśmina!